Nie zabijcie mnie. Proszę, nie zabijcie mnie. Ale dzisiaj znowu o waszych dzieciach, znowu o waszych maluszkach. Ja chyba muszę po prostu zostać ojcem, skoro tak dużo na ten temat mówię. Dzisiaj wózek. Zapraszam. Firma Lionelo ma nam do zaoferowania wózek spacerowy dla dzieci annet Stone. Dzięki wykonanym z pianki Ewa kołom o dużej średnicy wózek posiada niezwykłą stabilność i przyczepność, a znajdujące się w nich amortyzatory redukują drgania niemal do zera. Oparcie posiada pełną regulację, dziecko w nim umieszczone może zarówno siedzieć, jak i w pełni leżeć, jeśli zajdzie taka potrzeba. Pasy zabezpieczające posiadają dodatkową poduszkę, która chroni przed otarciami skóry dziecka. Producent zapewnia, że wózek jest w pełni zgodny z europejskim standardem bezpieczeństwa E N tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem dwa tysiące osiemnaście. Cześć, ja jestem Patryk i dzisiaj wózek od firmy... Tak jest, od firmy Lionelo. Wózek, który nazywa się Annet. Tak francusku, Annet. A może po polsku Aneta. Firma Lionelo lubi nazywać, nadawać swoim produktom imiona. Był Ruben, dzisiaj Aneta. Zobaczymy. Wózek spacerowy. Jest on oczywiście zdecydowanie inny niż te klasyczne, bo spacerowy. Jednak tutaj firma Lionelo zapewnia nas, że już od pierwszych dni życia możecie go używać dla swojego bobasa. Dlaczego? Ponieważ możecie całkowicie do poziomu położyć swoje dziecko, bo oparcie posiada taką możliwość. Co jest najistotniejsze w wózku? Wygoda jazdy. Jak reaguje na wszelkie problemy na drodze, które spotykamy, czyli nierówny chodnik, jakaś dziura, kamień, leżący patyk, to wszystko powinno być odpowiednio zamortyzowane. Mamy tutaj z tyłu kółka jedenastocalowe, z przodu ośmiocalowe, pokryte pianką Ewa, która sprawia, że ta jazda jest naprawdę płynna. Ale dodatkowo posiadamy tutaj amortyzatory na każdym z czterech kół, co jest wartym zauważenia faktem, bo ta amortyzacja stoi na dość wysokim poziomie. Ja starałem się troszkę tym wózeczkiem poruszać i stwierdziłem, że jest to naprawdę przyjemne. Wszystko chodzi gładko, skręty są jak najbardziej wykonalne w każdą stronę. Tutaj możemy sobie nawet kółeczka i ósemeczki jak jakąś B M-ką tworzyć. Naprawdę ten wózek jest chodliwy. Nie wiem, czy jest to dobre określenie. Myślę, że mamy mogłyby mnie teraz poprawić, takie, które mają doświadczenie, takie, które wiedzą, jak odpowiednio określić taki wózek. Nasza Aneta jest naprawdę fajnie wykonana. Czuć, że te materiały, z których został ten wózek stworzony, są dobrej jakości, są przyjemne dla skóry, sprawiają, że jednak ta potliwość przy kontakcie jest nieco mniejsza.
No i przede wszystkim siedzenie dla naszego maluszka, dla naszej pociechy. Mamy tutaj moskitierę, która może chronić nasze dziecko od wszelkich komarów. Wiemy, że latem jest tych owadów zdecydowanie więcej, więc szkoda by było, żeby co chwilę rozpraszały te owady nasze dziecko, więc możemy tą moskitierę w razie potrzeby rozłożyć. Jeżeli jej nie chcemy, szybko odpinamy zamek i chowamy do kieszonki, która jest również zawarta w tym wózeczku. Jeżeli będzie potrzeba, że jest chłodno i przydałoby się troszkę, czy to od deszczu, czy od jakiegoś chłodnego wiatru, osłonić nóżki naszej pociechy, to mamy tutaj kołderkę, to jest za dużo powiedziane, osłonkę, która sprawi, że naszemu maluchowi się nic nie stanie, nie przeziębi się, nie zmoknie, bo jest ona wodoodporna. Więc to jest również duży plus dla firmy Lionelo. Ja byłem zauroczony tym wózkiem. Powiem szczerze, nie mam doświadczenia w kontaktach z wieloma innymi wózkami, jednak ten dość mi się podobał. Przede wszystkim płynność jazdy. To jest to, co według mnie w wózku jest chyba jednak najważniejsze, bo kto by chciał pchać. Zresztą, jak idziemy do sklepu i bierzemy wózek na zakupy i te kółka działają tak nie za bardzo, to nam się odechciewa. A jak wszystko działa płynnie, nie trzeba za dużo siły, nie musimy się z tym siłować, fajnie się skręca, płynnie, dobra amortyzacja, to w czym problem? Tak więc gdybyście byli zainteresowani kupnem produktu e, od firmy Lionelo, czyli wózkiem Annet, jak to woli e, Anetą, to w opisie znajdziecie link do strony, gdzie jest to możliwe. Ja się już z Wami żegnam, dajcie mi znać, co Wy sądzicie na temat tego wózka, jakie są Wasze spostrzeżenia, czego Wam tam brakuje, e, co byście chcieli jeszcze e, dorzucić. Może jest coś, o czym ja nie wspomniałem i będziemy mogli w komentarzach Wam wyjaśnić. Tak więc zadawajcie nam pytania, jeżeli jakieś macie na temat tego produktu. Zawsze postaramy się na nie odpowiedzieć. Nie zapomnijcie o łapce w górze i oczywiście subskrypcji. Widzimy się w kolejnych odcinkach.